Słuchajcie, jesteśmy na Hongdae, dzielni imprezowej, gdzie z Agatą odbyliśmy słynną imprezę <laughs> tam na murku. Tam na murku właśnie odbywała się nasza słynna impreza. Mieszkamy w tamtą stronę. E, to jest Olive Young, ale małe. Może tutaj też zajrzymy. A my teraz zmierzamy do Daiso. Proszę bardzo. Jest tam. Nie? Zas- Agata nie słyszy, jest straszny szum od ulicy, od deszczu, bo jak dzień jest deszczowy. Ja mam parasol. Agata ma parasol. Ludzie pole, bo bardzo pada. Ale na szczęście to niedużo takich dni nam się trafiło. E, no, więc mogło być gorzej jak na tę porę roku. E, damy wam znać, może coś nagramy w Daiso, to chyba jest zakaz nagrywania. Słuchajcie, kochani, przesiadamy się, damy się w metro.
Ale idziemy już metro jeszcze jedno?
No tak, no na trójkę, ja dlatego mówiłam.
Do wyjścia.
Nie no, musimy jeszcze dojechać. Właśnie będziemy jechać przez naszą starą stację. W Jongno Samga przejdziemy tamtędy. Yy, więc to jest taka podróż po prostu naszymi starymi śladami. Tutaj nie musimy patrzeć na znaki, bo po prostu wiemy dokładnie, gdzie iść.
Jak u siebie.
Jak u siebie, przesiadamy się w R trzy. Tutaj ten znak nas informuje, że to będzie nasza stacja, a my wysiadamy na następnej. Jesteśmy na stacji Anguk. Tak jak słyszałyśmy i w ogóle było nam ciężko znaleźć jakiekolwiek miejsce z magnesami, z jakimiś rzeczami do kupienia w podróży. Jest tutaj taki sklep. Możecie się kierować na wyjście numer trzy, gdzie my idziemy. Na stację Anguk, tak, właśnie to powiedziałam. Tuż obok Jongno Samga, czyli miejsce, gdzie mieszkałyśmy wcześniej. No i a my teraz y, idziemy do kawiarni Onion. Zobaczymy, co tam będzie ciekawego, damy wam znać. Muszę otworzyć parasol. Pa, pa. Chciałam być fashionistą, natomiast totalnie mi się odechciało, od kiedy mam taki zatkany nos i jeszcze jest taka pogoda. Agata teraz nas prowadzi do kawiarni, potem pójdziemy do muzeum Kimchi. Jestem ciekawa, coś nas tam zaskoczy, moi drodzy. Chodziłyśmy tędy, tutaj tego Subwaya zawsze komentowałyśmy w ogóle, to był pierwszy Subway, którego zobaczyłyśmy w Seulu. E, jedzą tam ludzie, <laughs> więc reklamy na Netflixie działają.
Tam ludzie. To może wymagania inne, tak?
Jesteśmy, jesteśmy w, na miejscu.
Onion Cafe.
Onion Cafe.
Onion Cafe w Anguk.
Widzicie już napis.
Ty? To jest film. Ale coś jest krzywo. Ten nasz statywik. I tak to płynie czas i lata lecą. W Korei Południowej wróciliśmy do naszego matecznika w dzielnicy Insadong. Jesteśmy blisko stacji Anguk. Kiedyś tutaj mieszkałyśmy blisko, przechodziłyśmy często obok tej kawiarni. No i teraz pijemy sobie tej kawusię, bardzo dobrą zresztą. Myślę, że jeszcze może tutaj wrócimy albo obczajmy inne miejscówki tej sieciówy Onion. Dagna tutaj próbuje być koreańską damą i robi sobie aegyosal. Kupiła jakiś taki tul w Daiso. Jestem ciekawa, jaki będzie efekt. No ale to zobaczycie wkrótce. Niestety przepraszam bardzo wszystkich naszych fanów, bo tutaj widać jakąś panią w tle, ale trudno jest ją zasłonić bardzo. Jeszcze pokażę wam, jak to wygląda na zewnątrz, bo generalnie dzisiaj jest deszczowo. Przez większość dnia będzie padał deszcz, więc będziemy po prostu robić takie aktywności wewnątrz.
Dobra, przyszłyśmy, Agata jadła jakąś bułę, ale przyjdziemy tu jeszcze, więc nagrywamy co zjeść. Jakby tamte mnie w ogóle nie interesują, bo są... O, pistachio! To jest moje guilty pleasure, ale chyba będzie za słodkie, znając gusta tutaj lokalne. Awokado polek. Może ta bagieta z awokado, to to w ogóle wygląda na mega słodziarę. To ciasto. Eggplant tomato pizza, no vegan. Idziemy teraz na drugą stronę. Olive bacon, no ładnie to wygląda, ładnie, powiem wam. Oczywiście mnie interesują wszystkie chili sosy, to może być ostre, może być słodkie. W tym kraju nigdy nie wiadomo. I to było popularne, ale Agata mówiła, że ludzie zsypywali sobie ten cukier, bo nie dawali rady. To to ostatnie?
Ale to jest, to jest posypane ten cukrem pudrem po prostu.
Dobra, idziemy. Jesteśmy w muzeum Kimchi. Agata robi to, co lubi, czyli klika, a już nie klika. Zaraz wam pokażę. Przygotowała przepis na kimchi. Interaktywnie to zrobiła. Dowiedziałyśmy się, że są różne kolory kimchi. Ile jest ich wszystkich? Osiem. Zrobiliśmy fioletowe.
Ja nie wiedziałam, że oni z tego warzyw robią to kimchi. To jest trochę tak jak te nasze wszystkie takie kiszonki.
Mhm.
To wygląda jak kapusta kiszona.
Pysznie to wygląda.
I, i, i te kiszonki takie światowe. A, a gdzie są polskie kiszonki? To jeszcze z Niemiec.
Gdzie są polskie kiszonki? To jest taka zagadka, jak gdzie są dzieci w Child Protection Zone.
No, ale to ta kapusta kiszona to jest przecież polskie. O co chodzi w ogóle?
Agata tutaj na tropie skandalu.
Tutaj y, ten y, ogórki. Gdzie, gdzie są polskie ogórki? Kiszone. A gdzie jest reprezentacja Polski?
No dobra.
No.
A no nie ma.
Skandal.
Skandal, słuchajcie. Typo, typowe koreańskie drzwi. Push. A, Agata. <laughs> Ja mam swojego <laughs> pomagiera do drzwi.
Masz nagania swojego.
Kamsahamnida. Słucham?
Tutaj pewnie ktoś jest chyba.
A, tak myślisz?
Jest
Tasting kimchi. Tak, taka. Próbujemy.
Jaka, jaka to jest?
Mm. Zobaczymy, które lepsze. Ale ostrzejsze niż wszystkie, które tutaj jadliśmy, mi się wydaje.
Mhm.
Bardziej mi smakuje ta czerwona mimo wszystko. A tobie?
To białe to mi przypomina takie surówki, takie surówki, co się w Polsce je.
Cebulę. Tak. Mi też.
Z kapusty, że właśnie posolone.
Mi też. Słuchajcie, tutaj była tak zwana Przybylska, grała w Netflixie w dramie, którą ogląda Agata, która jest bardzo popularna. I za tę dramę dostała nagrodę.
Na, za najlepszą aktorkę dostają chyba coś w tym tygodniu niedawno.
Agata.
Odwiedzają miejsca z K-dram nawet nie wiedząc o tym.
Dobrze, że oni to tak oznaczają, bo no właśnie, byśmy nawet nie wiedziały.
Same nas znajdują.
Czy co ona tam robiła?
Ona śledziła matkę swojej prześladowczyni.
No i była w tym sklepie, tak? Idziemy teraz do tradycyjnego miejsca, gdzie się pije herbatkę.
Traditional
Agata zrobiła B S E, bo na nią wlazłam.
No prawie wylazłam w wodę przez to.
Sorki. To jest tutaj, wygląda jak to.
Fajnie tutaj, fajny klimat, podoba mi się.
Jest tak tradycyjnie, mamy te e, wielkie baniaki do przechowywania kimchi.
Pachnie jakimś takim cynamonem.
Uuu, to chyba ktoś otworzył sobie knajpę, bo ma te wieńce pogrzebowe. Tak zwane. A nie, przepraszam, to jest Exhibition Hall, Agata mówi.
내가 유월, 유월 팔 일부터 유럽 투어 간다고 지금 다 스케줄 짜놨는데, 아이고, 이거 못 챙기는 어떻게 될지 모르겠다, 이거. 어. 그래가지고 내가 이제 유월 십삼 일 날 내가 인도는 그 여자는 몇 삼십팔 도 할 수 있잖아. 팔십 도. 그게 허용.
그 포션을 이렇게 이렇게 지원한다고 그러니까 케이블로. 그 다음에 어, 반드시 그럼 그거 거기서 예, 그냥 예, 그냥 그냥 일종 불, 불문율처럼 계속 내려오는 그냥 사회 관습.
My voice should be centered exactly between your two loudspeakers.
Przyszliśmy na jakiś, na jakiś wiec polityczny, a idziemy na War Memorial of Korea.
My voice should be heard precisely in the center of speakers.
Tutaj mamy małe preview tego, co się będzie działo. Pokierowano nas tutaj.
Channel test.
Zobaczmy dalej.
Channel.
Agata, opowiedz, dlaczego masz maskę na sobie.
Left channel.
Co się stało?
Bo y, no jesteśmy w sumie dzień w Seulu, no bo wczoraj przyjechaliśmy w nocy.
Left channel.
No i zauważyliśmy, że ludzie jakoś tak dziwnie kaszlą w tym metrze, to dużo nosi maski i tak właśnie słychać, że ludzie kaszlą.
Właśnie nie wszyscy noszą maski, którzy kaszlą.
I nie wszyscy noszą, ale słychać właśnie ten kaszel.
Tu kichają, tam kaszlą.
No i generalnie jedna z naszych hostów na Airbnb, jak się wymeldowałyśmy, właśnie napisała, że uważajcie na COVID.
Zaniepokoiłyśmy się.
No i tak, tak nas sprawdziła, o co chodzi z tym covidem. No i chyba czwarty dzień z rzędu ponad dziesięć tysięcy przypadków wykrytych.
Ponad dziesięć koła. No.
Więc y, ja po prostu po, y, po tej informacji założyłam maskę.
Ja nie mam dzisiaj maski ze sobą, wezmę różową od pani.
Jakby pewnie niewiele to da, ale trochę się obawiam, że mogą coś wprowadzić od poniedziałku na przykład bez weekend.
Od poniedziałku. I naszą bolączką nie będą tylko powerbanki <laughs> podczas przejścia.
I, i wtedy po prostu przed wyjazdem możliwe, że będziemy musiała zrobić jakiś test albo nie wiem, cokolwiek. No i trochę mnie to stresuje.
A ja, moi drodzy, mam katar.
A Dagna jest przeziębiona.
Katar, uszy zatkane miałam. Jeszcze kaszlu tylko brakuje. No.
No, dobrze, nie kaszlesz, jesteś tak bardziej incognito, ale w sumie z tym sma- tymi smarkami. Dobrze, byliśmy na Jeju, jak, jak miałaś najgorszy ten katar.
Ja będę teraz kryła moje smarki przy kontroli, <laughs> żeby jeszcze mnie gdzieś tam nie wysłać.
Ale właśnie na Jeju te twoje chusteczki wzbudziły podejrzenia. Namsan.
Namsan, proszę bardzo. No i dzisiaj pięknie widać, w przeciwieństwie do tego, jak było wcześniej.
A dzisiaj? Tak.
Protestanci protestują.
Ale na
여기 모인 저희들은 이천이십 년 사월 십오일 국회의원 서기에 조작한 이와 같이 질타하고 있습니다.
Dobra, robię foty w międzyczasie, żebyśmy przy... O co chodzi? Możemy pić chyba. Dobra, jakiś jest problem generalnie, ale jeszcze nie wiemy jaki.
여러분, 대한민국은 정의로운 대한민국이요, 세계 어느 나라 누구도
Co wam to przypomina? Jaką budowlę? O co chodzi? No poczekaj, zrobimy...
Tutaj kolejny jakiś pan stoi.
Zrobimy screena.
정의로운 대한민국 국민입니다. 그런데
Uwaga, y, mamy tutaj przetłumaczone, wiemy, o co chodzi.
Generalnie wychodzi na to, że w Korei są podobne problemy jak w Polsce.
어느 나라도 검수완박이라고
Niezawisłość sądownictwa.
Te nasze dwa państwa po prostu łączy niesamowita więź.
하는 법을 만들지 않습니다.
Najpierw kimchi, kiszonki i teraz jeszcze to.
Ki, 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 kiszonki, yy, właśnie tutaj problemy polityczne.
Ale y, gdzie się dowiedziałyśmy, Agato, że, o tym, że niepodległość to jest problem, który y, męczy Polaków, tak jak Marek Suski, tak.
Marek Suski, tak? Marek Suski tak
Który teraz drapuje Polaków bardziej niż rosnąca inflacja.
Bo generalnie wyborcy jak po prostu pytają na tych spotkaniach przed wyborami, jakby jaka jest wizja, jakie są następne kroki, to nie pytają o, o drożyznę w sklepach, tylko pytają o niepodległość.
Bo Polacy rozumieją, że chodzi o wojnę i o COVID.
Tak.
A właśnie, a, a w temacie kowida to już się wypowiedziałyśmy, że COVID rośnie w Korei.
Kokowi szaleje w Korei, więc nie.
Trzymajcie kciuki za nasz <laughs> powrót z powerbankami i nie, bez robienia testów.
Trzymajcie kciuki, żebyśmy wróciły do Polski. I bez kowida.
I bez kowida. Dokładnie.
Jesteśmy tutaj właśnie przy Muzeum Wojny Koreańskiej i są jakieś czołgi. Generalnie tam wcześniej to w ogóle był jakiś protest polityczny. Okazuje się, że w Korei też protestują w związku z niezawisłością sądownictwa, więc no po prostu w Korei jak w Polsce.
Sądami.
Ale tutaj podejdę do jakiejś jednej. Może coś będzie, ale to są chyba jakieś te działa, czy jak to tam się nazywa. Yy,
Jest po angielsku.
jakiś howicer. Proszę bardzo. Chwalą się, co mają generalnie. Tutaj dalej są jakieś samoloty. O, tak to wygląda. Tam jest widok na Namsan Tower. Słuchajcie, tutaj no, jesteśmy właśnie przy tym muzeum, no i są wywieszone różne flagi.
Agata chciała coś powiedzieć.
No i oczywiście nie ma, tutaj są flagi Polski.
Oj, sorki.
Nie jesteśmy zbytnio lubiani chyba tutaj, mimo tego, że nasza współpraca gospodarcza się, za, się zacieśnia.
Czołgi kupujemy od nich przecież.
Zagłębie tutaj we Wrocławiu i okolicach.
A co się dzieje potem?
Deale na czołgi, no ale te nam nie zrobią, wzięliśmy od Amerykanów i to pewnie przez to nie ma tych flag.
A... No wiesz, atom nam chciał zrobić pan <laughs> do sklepu.
A, a my, my mamy generalnie kontakt, jakbyście chcieli pracować w koreańskim atomie, mamy wizytówkę do pana, piszcie komentarze.
Tak, to przekażemy wam.
On mówił, żeby do niego dzwonić bezpośrednio, że on wszystko załatwi. A,
Sneak peek twierdzy w Suwon mamy.
no.
E, mamy twierdzę w Suwon w domu.
Jak w domu.
<laughs> Proszę bardzo. A my dalej, ja cały czas czekam po prostu na mm, wojnę koreańską, mój ulubiony temat.
Wojnę koreańską. O, teraz jest ekspedycja y, Stanów.
E, na razie same ekspedycje dawne. No i e, mamy tutaj taką rozpiskę różnych konfliktów, w których uczestniczyła Korea. E, no i dochodzimy do czasów współczesnych i zobaczcie, mamy, co mamy, które kraje mamy tutaj wymienione mm, przy okazji drugiej wojny światowej. No oczywiście Francja, no bo Paryż, tutaj e, lokalni mieszkańcy uwielbiają. E, no i Włochy, tam w muzeach też widać dużo osób tutaj z tego kraju, natomiast inne sytuacje nie są wspomniane.
Historii. Nawet nas, nawet nas nie wymieniono, że po prostu od nas się zaczęła druga wojna światowa.
Pokazywałam, że nas nie wymieniono. Niemcy.
To jest w ogóle...
Nic, ważne Paryż i Włochy.
Tak.
No, jak dojdziemy do tej wojny koreańskiej, to wrócimy do was.
Dobra, jakiś traktat.
No właśnie też nie wiem, jak się zakończyła ta okupacja japońska tak naprawdę i w sumie fajnie by się było też dowiedzieć tego.
Nie wiemy, czy, czy, nie wiemy, czy ta y, bitwa
Ta bitwa, którą oglądaliśmy, rekonstrukcję bitwy.
oglądałyśmy, czy to ogląda?
No dobra, ale dlaczego? Jakby co, co się dokładnie stało?
No zakończyła się druga wojna światowa i myślę, że to tyle.
No i tyle w temacie.
Ale, ale nie wiadomo gdzie, kto podpisał kwity.
No właśnie, nie ma żadnych kwita. Były kwity, wiesz co? Tylko nie wiem, gdzie to będzie dokładnie ułożone. Bo kwity były, były jakieś podpisy chyba tutaj. Nie. Sekretarz! Zobaczcie, a z polskimi, o Boże, a z angielskimi napisami nie ma. Nie będziemy tego oglądać. O, o, to ciekawa reklama. Hejka, kochani!
Hejo!
Przybyłyśmy na miejsce pokazu dronów. Myślałyśmy z Agatą, że ten event może będzie odwołany po naszych doświadczeniach z Busan.
Bo dzisiaj też padało w sumie większość dnia.
Niezbyt ładna pogoda, zobaczcie.
Trochę wieje, ale mniej niż busem.
Trochę. No i e, generalnie przybyłyśmy na miejsce kościół znowu, standardowo. Przybyłyśmy na miejsce zero, ale zobaczcie, ile tu jest ludzi.
Jesteśmy pół godziny za wcześnie. Generalnie kupują w ogóle.
Powitali nas naganiacze w metrze, których już dobrze znacie z naszych vlogów.
Zapytali nas, czy potrzebują pomocy, po prostu się zastanawialiśmy, czy już wychodzić, czy marznąć.
Wiecie, ich jest naprawdę bardzo, bardzo dużo, tak jak widzieliście przed chwilą. E, zastanawiamy się, czy, czy to jest po e, tej sytuacji, która się zadziała w dzielnicy na literę I na święt, podczas święta, które u nas jest świętem zmarłych. Czy tak było już wcześniej? Mamy jednego drona, nie wiem, czy Agato widzisz go.
Widzę, widziałem, jak wychodziliśmy z metra.
Dobra, no to gdzie są kolejne? Gdzie one będą?
One będą za y, pół godziny.
No.
dziewiętnasta trzydzieści, a pokaz ma się zacząć o dwudziestej.
Mm. Gdzie powinniśmy się ustawić? Jak ci się wydaje?
Mi się wydaje, że tak jak jesteśmy tutaj, jest okej, bo po prostu ludzie sobie rozłożyli koce i, i siedzą.
My idziemy tylko na, na wprost, tak?
Tak, my idziemy tylko na wprost, mamy ukośne przejście, z którego nie skorzystamy, bo nie idziemy na ukos, idziemy prosto, tam dążymy.
Fajne były te drony, warto było, polecam. A teraz idę na misję.
Agata, gdzie idziesz? <laughs> Agata idzie po ciastka, dlatego że ja już byłam, <laughs> a tam jest C C T V i ona nas nagrywa i wtedy ja wam pokażę, jakie ciastka zjadłyśmy już. Zobaczcie. Takie ciastka były zjedzone i Agata pójdzie po takie chińskie ciastko i jedno z tych. Jak myślicie, które wybierze? To czy to? Jeżeli to, to napiszcie komentarz, a jeżeli to, to dajcie od razu łapkę w górę do naszego filmu. Słuchajcie, jest Agata z powrotem.
Jestem jak ninja, zawsze takie kawiarniane miejsca.
Także
Znaczy, tak.
pokaż, co wzięłaś dla nas.
Wziąłem dwa takie ciastka, które lubi Dagnes, proszę bardzo.
Mhm. Proszę, tak.
Ciastko truskawkowe, bo było jedno.
Mhm. A, czyli wszyscy mieli rację, bo ja prosiłam, żeby zostawili łapki w górę, komentarze, które przyniesiesz z tych, co już jadłyśmy.
I, te, i ciastko takie, bo też było jedno.
A co tutaj jest różowego? Opowiedz naszym widzom.
Są maseczki, no bo COVID szaleje w Korei, więc bierzemy maseczki.
<laughs> Jak się dowiedziałyśmy o tym? Masz pięć sekund, żeby odpowiedzieć.
Obserwacja empiryczna w metrze ludzie kasłali.
Chyba.
Dobra, odezwiemy się później. Pa!